Siemandero. Właśnie sprawdzam stan zasobnika. Ile zostało, ile poszło. I jeszcze zostało trochę. Trochę światła by się przydało. Tyle zostało. Trochę podgarnąłem. To jeszcze na cały dzień starczy. Ale będę jechał do miasta, to teraz to zasypię. O. Dlatego właśnie węgiel zostawiam, przywożę do domu, bo takie się skropliny robią na piecu, aby odparował. Dlatego go w domu trzymam. Dlatego tak worki otwieram. Gdzie znowu sobie 4 worki przywiozę, on tak sobie tutaj obeschnie. No i tak 100 kilo wygląda. No jeszcze by może 10 kilo weszło, ale już nie ma sensu sypywać. Cały worek by nie weszedł. I teraz zobaczymy, na ile starczy. Tamto starczyło od 0,2. 2 marca to zasypałem.